Cześć, dzieciaki! Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu.
Mamy dzisiaj nowego ucznia. Poznajcie Marię. Mamy dzisiaj nowego ucznia.
Cześć wszystkim!
Poznajcie Marię.
Cześć!
Wow!
Ha!
Wow!
Hmm. Hmm.
Wow!
Hmm. Dzisiaj mamy sprawdzian.
Jej!
Ha, bułka z masłem.
Bardzo prosty test. Czas oddać kartki. <laughs> Alice, dostajesz dwójkę. Maria, ty dostajesz szóstkę.
Tak!
Iwan, ty dostajesz dwóje minus. Aha. Hmm. O, koniec zajęć. Tak.
Hurra! Tato, mogę dostać nowe przybory szkolne? Kredki, długopisy, zeszyty, ze wszystko błyszczące.
Przepraszam, kochanie, ale nie mamy pieniędzy. Muszę pracować. O. Cześć, dzieciaki. Cześć. Cześć. Cześć.
Dzień dobry panu.
Cześć. Usiądźcie.
Hmm. Hmm.
Wow, jaka piękna opaska do włosów. Mogę zobaczyć?
Nie.
Spójrz na mój nowy zegarek.
Uhuhu, wow!
Uuu, jaki super.
Zobacz moje nowe bransoletki oraz naszyjnik
I opaskę.
Tak!
Fajna. Wow!
Dzisiaj nowy test.
Skończyłam.
Czas sprawdzić testy. Mhm. O, wszystko źle. Znowu dwuja. Maria, zobaczmy. O, dobra robota. Szóstka.
Hurra!
Iwan, teraz twoja kolej.
Tak, powiedz, teraz jest dobrze.
O mój Boże.
Ta, jest dobrze.
Dwuja i dwa minusy. Koniec zajęć. Papa.
Ej, chcecie do mnie wpaść na zabawę?
Mm, nie. Alice, wyjdziemy razem?
Tak, może?
Chodźmy.
Tato, znowu dostałam szóstkę.
Wow, dobra robota.
Tato, kupisz mi bransoletki i naszyjniki?
Przykro mi, nie mogę. Cześć. Zapraszam. Usiądźcie.
Wow.
Patrz, co mam.
Uuu, nieźle.
Wow.
Maria, Maria, możemy się przesiąść? Niewygodnie mi. Tak.
Nowy test. Wasza ostatnia szansa.
Koniec czasu.
Już?
O nie. Wezwę waszych rodziców.
O nie.
No! Świetna robota, Maria. Alice, dzwonił do mnie twój nauczyciel. Oblałaś testy. Oddaj wszystkie rzeczy.
Twój nauczyciel do mnie dzwonił. Masz bardzo złe oceny. Oddawaj telefon, łańcuch i zegarek.
Ale kiedy je odzyskam?
Kiedy poprawisz swoje oceny.
Tato, wiesz co? Dostałam szóstkę.
O, dobra dziewczynka. Teraz mam trochę pieniędzy, żeby kupić jakieś prezenty. Wiesz co? iPhone!
iPhone!
Niemożliwe! Dziękuję!
Nie ma za co. Dzień dobry, dzieciaki.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu.
Patrzcie, mam nowy telefon. Teraz mogę się z wami bawić. Nieźle.
Co wam się stało?
Mój tata zabrał mi wszystkie rzeczy, bo mam złe oceny.
A co z tobą? Co ci się stało?
Oblałem wszystkie testy, więc babcia zabrała mi wszystkie rzeczy.
Nie martwcie się, pomogę wam i wam wszystko wyjaśnię. Okej, musicie połączyć pewne rzeczy.
O, tak.
Zgadnijcie. Nowy test. Dla ciebie. I dla ciebie. I dla ciebie, Iwan.
O, wiem to.
O, już czas. Alice, Maria, Iwan. I wszyscy macie dzisiaj szóstki.
Maria, dziękuję, to dla ciebie.
O, dzięki!
Maria, bardzo nam pomogłaś. To dla ciebie.
O,
Wow!
zostańmy przyjaciółmi!
Hej, pamiętajcie, fajne rzeczy to nie wszystko. Najważniejsza jest wiedza.
I traktujcie innych tak, jak sami chcielibyście zostać potraktowani.
I bądźcie mili dla swoich przyjaciół.
Wow! Hmm. Wow! Aha! Aha!
Hmm. Hmm.
To moje!
Daj mi to.
O-o!
O-o.
To twoja wina.
Nie, twoja.
Stop, stop, stop. Co się tutaj dzieje? Alex, może lepiej pójdziesz pobawić się z Iwanem.
Okej.
Alex, nie odchodź.
Dlaczego płaczesz?
Tęsknię za Aleksem.
Pomysł.
Woohoo! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie! Aha! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie!
Mam lepszy pomysł. Zawołajmy Aleksa i się pogodzicie.
Tak, zróbmy to.
Iwan, cześć. Cześć. Iwan, Stefi chce rozmawiać z Aleksem.
Alex, Alex!
Już idę.
Cześć, Alex. Przepraszam, pobawmy się razem.
Już idę!
Alex!
Woohoo! A!
Cześć. O, co tam masz?
Mam piękne ciastka.
Chciałbym wziąć jakieś owoce. Mogę?
Wow!
Tato, tato, pomożesz mi przy pracy domowej? Jestem zajęty. Po ile te owoce? Aj. Ile? Dwie monety.
Hej, co my tu mamy? Jajka. O, to pies.
Yes.
Co? Co jest w niebieskim? A, to krokodyl. O, a to kot. Tato, tato, chodźmy pograć w piłkę. Już idę. Później. Za bardzo hałasujesz, idź na zewnątrz. Okej. Wow, to słoń. Bardzo dobrze bawię się samemu.
Ups.
Czy chociaż przez jedną minutę w tym domu może być trochę ciszy? Żadnej muzyki w domu, to czas ciszy.
A, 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 a.
Iwan, jesteś tu? Iwan. Jeee, tak. Pomysł. Iwan, Iwan, spójrz. Iwan, kupiłem nam nową grę. Wypróbujmy ją. Zagrasz ze mną? Oczywiście, że tak. Uwielbiam spędzać z tobą czas. Tak. Najlepsza chwila tego dnia. Chodźmy.
Stefi, mam coś dla ciebie.
Gdzie jest prezent dla mnie?
Ups. Uh-oh.
Minutka.
Tata dał to mnie.
Daj mi to.
To moja zabawka, tata mi ją dał.
Maria, to zabawka Stefi. Nie kłóćcie się.
Dziękuję, tato. Sprawdźmy, co tam jest. Hej! To moje!
Co się dzieje, Maria?
Czemu to zawsze moja wina?
Muszę porozmawiać z Marią. Mogę wejść?
Tak, tato.
To była moja wina. Totalnie zapomniałem kupić jeszcze jedną zabawkę.
To była też moja wina. Powinnam się zachować lepiej.
Chodźmy, kupię ci nową zabawkę.
Tak! Iwan, łap!
Chcesz grać?
Dzieciaki, załóżcie kapelusze!
Nie chcemy!
A co powiecie na te śmieszne czapki?
Lubimy te czapki!
Lubimy te czapki. Małpa!
Królik!
Kaczka!
Słoń!
Zróbmy tacie psikusa.
Tak!
Ło, tak.
Schowajmy się. Tatusiu!
O, o. Dzieciaki, gdzie jesteście? Nikogo tu nie ma. Gdzie moje dzieci? Gdzie one są? Dzieciaki, sprawdźcie to!
Co to jest?
To pompowalny dom. Musisz go napompować.
Wow! Nie mogę! Ja spróbuję, Maria. Okej. Okay. Nie mogę.
Dziewczyny, ja spróbuję. Wow! Patrzcie, co mam!
Mam więcej śmiesznych rzeczy. Patrzcie.
Stop, stop!
A kto jest głodny? Patrzcie, co mam!
Tak, jesteśmy głodni.
To nie jest prawdziwa pizza.
Haha, to sztuczna pizza! Mam was!
Przysypmy tatę piaskiem.
Tak!
Chodźmy.
Nie, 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 dzieciaki!
Chcesz piaskowe lody?
Tak.
Tadam! Twoje lody są gotowe.
Dziękuję, Maria.
Proszę bardzo.
Wow! Pomysł.
To zestaw do budowania.
Tak!